Nagrywa Jola.
Jak Jola byłaś, nie poznałaś Wilka?
Ja jeszcze nie. Ja tak.
Tak, to wiesz, że można się było w nim zakochać. Dżentelmen, w porządku facet, uczciwy do bólu. Po prostu, no, musiałeś go polubić. No, nie wiem, coś takiego miał, że polubiłeś go.
Ciepły, ciepły.
I zapalił z tobą, i kieliszka zrobił, pogadał, wiesz, i nie było oporu powiedzieć do niego na przykład, że mam kłopot w rodzinie. On tak? A co się stało? Ja mówię, no, żona trzeci miesiąc już stoi za lodówką w sklepie. Bo, no co, nie pamiętacie tego? Za lodówką stoi tego. A czemu ona stoi? A moja żona poszła i kupiła kędy. Taka dobra. Gdzie kupiła? No w Warszawie, u nas na dole w sklepie w tym. Ja od razu z Alką Gieniewską. Alka, to ja Żuka pożyczam, jedziemy do Warszawy, kupimy lodówkę. On, no pewnie, że tak. Poszła w Peweksie, kupiła. Gdzie kupiła? W Peweksie. On, aha, no to nie dla nas ten sklep. Aha, no to bo zięcia miał i córkę w Stanach. A, Pewek to nie. To będziemy dalej stali, <laughs> będziemy stali dalej za tą lodówką. On, Gienio Karczewski na przykład, świętej pamięci już. Gienio Karczewski, który... A gdzie ty, Gieniu, idziesz? Zimno, już jesień była ostra. Gdzie ty, Gieniu, idziesz? On mówi, do domu. A ty bez kurtki żadnej? No co ty, wygłupiasz się? Przeziębi się tutaj, Bóg jesionkę oddał. No, masz. A dziekanek? Ja sobie, ja mam. No i Gienio jesionkę nałożył i poszedł. A potem patrzę, szalikiem się obwiązał tego i na dworzec, nie było samochodu, i na dworzec poleciał, a oddał mu. Ja dostałem od niego brazylijskie buty. No i tak człapiesz to wygląda, wiesz co, ja ci muszę zwrócić uwagę, no już jesteś dorosły. I kiedyś trzeba przestać. Nie było tej mody w trąbkach chodzić. Ja mówię, no, takie tylko są cichobiegi takie, no piętochlasty takie. On, poczekaj chwilę, zaraz przymierzymy. Przyniósł kurczę ze skórki takie buty. Żadnych, masz tu, nałóż to, masz wyglądać jak student szkoły aktorskiej, a nie jak taki o, łajza taka chodząca. No to łajzę cofam, a potem przyjdź do mnie do pokoju, to dłużej pogadamy. No i wiesz, on był przeciepłym człowiekiem. Przeciepłym. Był AK, walczył w AK. Był na Pawiaku, stał pod ścianą. Jak on uczciwie mówił, to przy żonie mówił. Nie kochałem mojej żony. No nie, no. Nie kochałem, ale ona mnie bardzo. Bardzo. I jak już na Pawiaku mnie złapali i stałem pod ścianą i Niemiec tam już To i nagle Niemiec mówi, Wilkowski! To ja. Drzwi otworzy na ulicy, mówi, wypierdalaj. I mnie wygonił. Okazało się, że ona, która nie była przez niego kochana, sprzedała meble, wszystkie obrączki, kolczyki, to wszystko, sprzedała to wszystko i wykupiła go. I on mówi, za taki gest, Rysiu, porządny mężczyzna, nie mogłem powiedzieć nie. Wzięliśmy ślub. Nie mogłem. Taki gest, mówi, za takie uczucie byłbym po prostu kogoś skrzywdził w życiu. Nie, nie mogłem, nie mogłem. Tam oczywiście jest taka dziwna opowieść, bo i Cybulski opowiadał o tym w filmie Wszystko na sprzedaż, że po róże ktoś pojechał do Niemiec, do Berlina po róże, a jak wracał, to w Warszawie wybuchło powstanie. Wilkowski mówi, że to on pojechał do Berlina i wracał i dlatego w powstaniu stricte nie wziął udziału, tylko w tych takich działaniach partyzanckich poza Warszawą. Wiesz, no i ożenił się z nią, no i tyle. I został dyrektorem. Wiecie, ale to jest taki człowiek, który opowiadałem wam, że w nocy, umówmy się, w latach 50. czy początek 60. nagle poszedł i po śmietniku chodził na przystankach i grzebał w śmietnikach. No jedzie suka policyjna, milicyjna, a pan co tu robi? A on jest uczciwy, on mówi, i on, petów szukam. Bo mówi, tu jak niektórzy autobus zajedzie, to te pety takie duże wyrzucają, to jest co popalić. Bo tak siedzę w domu, pracuję, papierosów zabrakło, to pety wybieram. Pety wybieram. Kiedyś? Jak to pety? Wtedy był dobrobyt. Pety wybiera. Gdzie pan pracuje? Ja? Teatrze Lalka. Jaki pan tam jest? Dyrektorem. A wiesz, w piżamie tylko jesionka narzucona. I milicjanci, dyrektor, pety zbiera. No, Bóg na komisariat, żona odbierała, kilka razy go odbierała. Bo wychodził, szukał coś tego. No, taki był szczery człowiek, naprawdę oddany. I co ja mu zawsze, ja tego nie mam, zazdrościłem. Pamiętał wszystko o twoich urodzinach, imieninach, twoich dzieci, że chyba twojego dziecka urodziny. Mylę się czy nie? No nie mylę się, dziekan. No i to tak myślałem, że tu mam taką zabaweczkę, proszę przekazać. Taki pingwinek, co skakał i salto. Mówi, proszę bardzo. A ty, Rysiu, bądź uprzejmy, przejście do sklepu. <laughs> Może panie szampanika <laughs> albo winko. A my jak zwykle, prawda, Rysiu? No to zmykaj, zmykaj, ja tu trochę popracuję.
Nie używa brzydkich słów. Jak robiliśmy Decamerona, to przecież temat jest taki, a nigdy nie powiedział nic takiego, co wstrząsnęło. Zawsze mówił, chciałbym, żeby te precjozja twoje troszeczkę bardziej uwypuklić. Ja mówię, a jakie to precjozja? A on mówi, no chyba masz. A, te, mam, no to już to uwypuklić trochę. Ja mówię, to znaczy co? <laughs> Taki. Naprawdę go wszyscy go kochali. I wyleciał jako dyrektor, bo nie pasował, bo nie chciał. Tam odwołał jedną premierę, że nie, nie będzie tego robił. Jak to pan nie będzie robił? To trzeba robić, bo był ten czas, kiedy trzeba myć rączki było, takie bajeczki o myciu ząbków, rączek, higiena tam. On mówi, to nie będę robił, to jest teatr lalka, tu robimy takie, takie spektakle i to go wyrzucili. No to z Rauem się dogadał, a że Rau był pierwszym w Komitecie Centralnym, no to szkołę stworzyli. Pomagał mu teatr jakby uformować te pierwsze lata białostocki. Szkołę, teatr. Był takim przyjacielem Rau, jak on to zawsze mówił, wiesz, Krzysztof to czerwony, ale taki dobry czerwony. No, dobry czerwony, co dobrą robotę robił, no ale żeby robić w tamtych czasach dobrą robotę, musiałem być członkiem partii, inaczej nic byś nie zrobił. No. I wszyscy go kochali. Naprawdę. Tak.